Dzień dobry, witam Państwa serdecznie, Paweł Kardas się kłania. Toyota Centrum Wrocław. Znajdujemy się na ulicy Klecińskiej sto pięćdziesiąt pięć, gdzie powstaje nasz nowy obiekt, czyli nowy salon Toyoty według najwyższych standardów. Ktoś może powiedzieć, czy my pracujemy w ogóle? No owszem, pracujemy. W chwili obecnej mamy już oddany zupełnie nowy dział serwisu. Zapraszam Państwa do tego, żeby zapoznać się z tym nowym obiektem. Zapraszam. Serdecznie zapraszam do nowo oddanego obiektu działu serwisowego do Państwa dyspozycji w klimatyzowanych pomieszczeniach. Nasi doradcy z działu serwisowego, działu blacharskiego. Zapraszam. To teraz, skoro już się dowiedzieliśmy, że nowy salon się buduje, a widzieliśmy obraz totalnego gruzowiska, to każdy się pewnie zastanawia, gdzie jest dział sprzedaży. Otóż dział sprzedaży jest około dwudziestu kroków dalej. Zapraszam. W naszym tymczasowym dziale sprzedaży mają Państwo dostęp do naszych najlepszych handlowców, doradców sprzedaży. Serdecznie zapraszam. Proszę bardzo. Szanowni Państwo, nie pozostaje nic innego niż zapraszać Państwa na dobrą kawę, herbatkę w bardzo przyjaznej atmosferze i do dokonywania zakupów nowych Toyota. Serdecznie zapraszamy. Do zobaczenia na Klecińskiej sto pięćdziesiąt pięć.